Porozmawiamy sobie o selfie. Um, próbowałam przed chwileczką odnaleźć dokładny wiersz, ale, ym, ale mi się nie udało na szybciku. Um, może Was odeślę do oryginału. Ale yy, słuchajcie, będzie krótka anegdota, będą przemyślenia e, dzisiaj na temat tego, co musimy zaakceptować, żeby wygrać w życiu. Co musimy przyjąć, żeby odnieść sukces. O tym będzie dzisiaj. Nie uwierzycie, wczoraj jeszcze jeździłam z moimi dziećmi na rowerach. Przejechałyśmy rekordowo długi dystans, ze dwa kilometry w jedną stronę. To razem cztery. No nie no, może w sumie może ze trzy. E, ale dla nas to rekord. Nie jeździłyśmy wcześniej nigdy razem na rowerach. E, cieszymy się bardzo z tego, że taką możliwość mamy, że dzieci się nauczyły w końcu. Jeszcze nie wszystkie tak porządnie potrafią. Słuchajcie, jak jeździliśmy dwa dni temu, to przejechałyśmy pół kilometra i zajęło nam to pół godziny, bo ciągle dzieci wjeżdżały w krzaki, bo nie umiały jeszcze hamować. I co chwilę z tych krzaków było wyciąganie. Poobdzierane kolana, poobijane już wszystko. Ale ponieważ one już czują, już czują, dosłownie już potrafią wyczuć, że są o tyle od tej biegłości w jeździe na rowerze, no to, no to są skore do poświęceń, bo już widzą, że no, widać już początek końca. A dzisiaj śnieg sypie. Nie skomentuję tego. Ja to nie lubię. Ja po prostu, dla mnie mogłoby świecić słońce i niech już będzie taki marazm, w sensie, że nie ma jeszcze zielonego, że tutaj tak jakby wszystko jeszcze szare, burę i ponure, ale niech już będzie to słońce, naprawdę. W każdym razie dzisiaj na minusie e, posypało śniegiem, sypie teraz cały czas. No, taki tydzień nas czeka, a potem już mam nadzieję zima sayonara. Dla mnie jak, e, dla mnie to już jest, słuchajcie, za długo. E, przywituję się z wami dzisiaj. Jak wy się macie? Anetka, dzień dobry. Martynka, cześć, cześć. Iza, dzień dobry. Michał, witam, dobrze cię widzieć. W Szkocji poranek mglisty, minus dwa stopnie. Ym, Londyn, minus jeden. E, Reading, pochmurny i mroźny, minus dwa. Yy, Waldemar Krótki, dzień dobry. Gdynia, plus cztery, w Płocku dwa stopnie.
Słuchajcie, jestem dzisiaj w trasie, jak widać. Zaparkowałam sobie w takim miejscu, że zastanawiam się, czy zaraz ktoś mi tutaj nie przyjdzie wykopać. To jest napisane tak. Parking płatny, opłata dziesięć złotych za godzinę, nie dotyczy klientów sklepu oraz, oraz biura. Stoję przed sklepem. Zamierzam kupić wycieraczkę, bo to autoczęści, sklep zamknięty, ale jakaś pani do mnie idzie, więc jakby ktoś do mnie przyszedł tutaj z chryją, to ja was od razu z góry przepraszam. Zobaczymy, jakie nastawienie myśleniczan dzisiaj do ludu. Oh. U K jest zgodny co do pogody dzisiaj. Hmm. Słuchajcie, taki ciekawy ostatnio mm, przeczytałam wiersz. To był jakiś wiersz o selfie, czy jakoś tak. Do self. I bardzo zapadła mi w pamięć taka myśl, że jestem jaki jestem, może nie głupi, ale mówię tylko, że być może, bo jaki jestem, taki przyjmuję i to akceptuję, bo jeżeli siebie nie przyjmę takim, jakim jestem, nadal będę taki, jaki jestem. Czy to nie jest genialne? Powiem wam, że było wiele y, takich y, aspektów mnie, których ja nie przyjmowałam, których nie lubiłam, których się wstydziłam i których w ogóle starałam się wyprzeć, że tak jest, udawać, że tak, że tak nie jest, a, i, i robić wszystko, żeby tylko się zakamuflować, yy, bo wydawało mi się, że w takiej postaci, jakiej jestem, naprawdę jestem nie do przyjęcia. I nadal takie, słuchajcie, akcje jeszcze mam. Na przykład, wiecie, czego się wstydzę? Swojej przedsiębiorczości. Yy, no. Yy, jest dla mnie powodem do wstydu fakt, że yy, lubię, lubię coś tanio kupić i drożej sprzedać. Albo że yy, widzę możliwości biznesowe w różnych miejscach. Ym, że mam wiele różnych pomysłów na firmy, które mogłyby funkcjonować. Yy, że, że, że swoją firmę prowadzę w sumie to tak jakby nigdy nie był dla mnie powód do dumy, chociaż dla wielu osób byłoby. To jeden z takich aspektów. Nigdy nie akceptowałam, słuchajcie, swojej, swojego braku zorganizowania. Tego faktu, że mi się wszystko rozmywa, jeżeli chodzi o czas, jeżeli chodzi o zadaniowość, jeżeli chodzi o zarządzanie czasem, sobą w czasie. I Jakoś tak to było dla mnie zawsze nie do przyjęcia. Do tego stopnia, słuchajcie, że stałam się mistrzem organizacji i czasu, i różnych, słuchajcie, tutaj mam aplikacje, mam multum, żeby sobie tutaj, żeby się upewnić, że zawsze jest wszystko na czas, zawsze jestem, staram się być pół godziny nawet wcześniej, żeby przypadkiem nie być później. To są takie aspekty siebie, których po prostu nigdy nie przyjmowałam i, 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 i jakoś nie chciałam do nich przyznać. Fakt, że ja, ja nie rozumiem, słuchajcie, żartów. Przysięgam. Ostatnio kolega do mnie mówi, o swojej córce mówi. Ty, Laura mówi coś tam do ryby, Laura chciała porozmawiać z rybkami, więc wsadziła głowę do akwarium. A ja mówię, naprawdę? A on miał w, książ- w ręce książkę z żartami i ja na przykład nie skojarzyłam, że on czyta żart z książki, nie? Jest to dla mnie trudność, nie? Jest mi ciężko zrozumieć, kiedy ludzie żartują, a kiedy nie. I mówię o tym z tego względu, że mm, wczoraj po konwersacjach szukałam sobie już kolejnego filmu, który chciałabym z wami obejrzeć w przyszłym tygodniu. I trafił mi się, słuchajcie, zwiastun um, filmu o chłopcu, który jest neuronowo-atypowy, tak to się nazywa. Czyli tam wpadają wszystkie takie, że tak powiem, to nie są koniecznie zaburzenia, bo to mogą być różne tak jakby sposoby ukablowania mózgu, które powodują, że inaczej człowiek funkcjonuje niż ktoś, kto jest tak typowo ukablowany. I po prostu oglądałam to i, i tam właśnie w tym filmie jest, wiecie co ukazane? Jak taka atypowość właśnie potrafi być bardzo problematyczna dla takiej osoby, dla osób wokół niej, zwłaszcza jeżeli ta osoba um, atypowa jest dzieckiem, nie? Ale też i jak bardzo silne strony y, mogą takie osoby mieć i ile to potrafi wnosić y, też piękna i dobra y, do życia, tylko trzeba umieć to widzieć, nie? Y, na przykład takie osoby z na przykład z Aspergerem potrafią być y, specjalistami w jakiejś jednej konkretnej dziedzinie, nie? Osoby autystyczne y, potrafią y, no, y, y, świetnie funkcjonować, y, wysoko funkcjonować i dużo wnosić poprzez swoją taką schematowość, nie? Że się trzymają schematów określonych, że są rzeczy wykonywane w konkretny, określony sposób, nie? Też potrafią być bardzo utalentowane w różnych dziedzinach, w których inne osoby nie są. Osoby z A D H D nieskończenie kreatywne. Takich pomysłów to nie wymyślić nikt. E, I wiele, słuchajcie, innych też, tak jakby to są też często osoby bardzo mocno wrażliwe, e, bardzo mocno tak jakby mają wyostrzone zmysły, niektóre, które inne osoby nie mają. No ale to jest, wiecie, tylko o tej takiej atypowości mówię, nie? Ale to jest tylko jeden aspekt y, takiego y, przyjmowania faktu, że nie, no, że jest się takim, jakim się jest. Nie takim samym jak ktoś inny, nie? Przecież mamy jeszcze, słuchajcie, całą w ogóle gamę różnych y, kolorów i odcieni, nie? Nawet jeżeli popatrzymy na przykład na typy osobowości, mamy introwertyków, mamy ekstrawertyków, mamy ludzi, którzy uwielbiają towarzystwo innych ludzi i też takich, którzy funkcjonują najlepiej sami, nie? Są ludzie, którzy temperamenty mają przeróżne i tym, jak wiele wnoszą. Także to jest wszystko, słuchajcie, mamy swoje mocne strony, mamy swoje słabe strony, mamy swoje plusy, mamy swoje minusy. Są takie rzeczy, które dla nas są minusem, a dla kogoś byłyby olbrzymią zaletą, nie? Dwa yy, takie bardzo ważne yy, wnioski, które ostatnio wyciągnęłam. Jeden to jest yy, zasłyszany od yy, takiej osoby, która dla mnie jest autorytetem, że yy, bardzo często osoby z bardzo wysokim potencjałem są jak taki diament nieoszlifowany, że na zewnątrz tego w ogóle nie widać i trzeba taki diament naprawdę odpowiednio w bardzo konkretny sposób oszlifować, żeby można było z niego wydobyć, wydobyć jego naturalne piękno i prawdziwą wartość. Czyli to nie o to chodzi, żeby, nie wiem, diament żałował, że nie jest, no nie wiem, węglem, bo węgiel by był bardziej, chociaż jest chyba, o to jest zły przykład, e, ale brunatnym, o, bo byłby wtedy bardziej e, przydatny, nie? To nie o to chodzi, żeby brzydkie kaczątko rozpaczało, że nie jest kaczką, nie? Ale jest łabędziem. Chodzi o to, żeby odkryć swoją prawdziwą tożsamość i odkryć, kim naprawdę się jest.
Yy, dlatego, że numer jeden, jeżeli, to jest wniosek numer jeden, jeżeli nie będziesz siebie akceptować, nadal będziesz tym, kim jesteś. To, że siebie nie akceptujesz, nie przyjmujesz, że próbujesz się dopasować do otoczenia, że próbujesz być tak, taki, jak inni oczekują, jak chcą ciebie widzieć, co to nie zmieni. Możesz naprawdę różne maski na siebie ubierać i możesz różne wyczyniać ceregiele, co nie zmieni faktu, że nadal jesteś taki, jaki jesteś, nieważne, co byś człowieku robił. Takim jesteś, jakim jesteś i innym nie będziesz, więc możesz się naprawdę zaakceptować na dobry początek. To jest wniosek numer jeden. Numer dwa. Dopiero kiedy poznasz, kim naprawdę jesteś i jakie są twoje mocne strony, ale również jakie są twoje słabe strony, dopiero wtedy będziesz mógł świadomie zbudować i wykorzystać ten swój potencjał, który jest w tobie ukryty. To jest jedyny, jedyny sposób. Każdy z nas ma mocne strony, wykorzystajmy je. Każdy z nas ma słabe strony, nad nimi możemy pracować, albo możemy znaleźć sobie takie sposoby, które pomogą nam funkcjonować z tymi słabymi naszymi stronami, żeby one nie były dla nas i dla naszego otoczenia aż tak mocno obciążające, nie? Ale jeżeli ja tego nie przyjmę, nie zaakceptuję, nie zauważę, to nie będę mogła pracować nad tym, co słabe we mnie. Będę cały czas starała się to ukryć, przykryć, stłamsić. A to się zawsze odbije czkawką, nie? Z tym was zostawię. Te dwa wnioski. Przyjmij to, kim jesteś, bo innym nie będziesz, chociażbyś nie wiem, co, co robił i jak się starał. Koniec końców zawsze będziesz tą osobą, którą jesteś i taki, jaki jesteś. Numer dwa, dopiero kiedy poznasz, uznasz to, kim jesteś, możesz zacząć wykorzystywać mocne strony i pracować nad tymi, które sprawiają ci trudność. Moje anioły, życzę ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem twojego życia, bo tylko ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile potrafisz przyjąć siebie takim, jakim jesteś, z tym, co w tobie yy, budujące, z tym, co w tobie trudne, yy, bo tylko yy, właśnie to jest w nas, yy, słuchajcie, piękne. To jest to, co jest prawdziwe, a nie udawane. Moje anioły, cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. Do zobaczenia jutro w tym samym miejscu, o tej samej porze. A ja idę zobaczyć, czy mi się uda kupić wycieraczkę i czy mi skasują dziesięć złotych za parking. Do zobaczenia, buziaki, pa!